Dzień dobry, moi kochani. To co? Zaczynamy nasze ćwiczenia. Najpierw pomalujmy piękne paseczki na suficie. A może ktoś spróbuje namalować kwiatki? Ja takie stokrotki pomalowałam. Całą łąkę stokrotek. Kto malował paski? Mam nadzieję, że pamiętacie. Od zębów do gardełka. Świetnie. Teraz sprawdźmy, czy nasze ząbki są ostre, żebyśmy mieli jakieś te pyszne marchewki i sałatki, które będą zaraz w naszych ogródkach. Ja mam ostre, a dolne? Pamiętajcie tylko po krawędzi, żeby języczek nie wychodził tutaj, przed ząbki. Świetnie. Teraz zrobimy naszego glonojada. Przesuńcie czubeczek na wałeczek, wtedy łatwiej Wam będzie otwierać brodę. Właśnie tak. A teraz z glonojadem poruszamy trochę naszą buźką, czyli przyklejamy język do sufitu. Pamiętajcie, musi być cały płasko przyklejony. I ruszamy wargami. Będziemy robili uśmiechy i dzióbki. Ach, najpierw musimy mocno przykleić. Przełknijcie ślinę jak potrzeba. Dobra. A teraz spróbujcie położyć taki języczek na wałeczku, już bez przyklejania. Cały szeroki języczek na wałeczku. Widzicie, już nie mam napiętego wędzidełka podjęzykowego, czyli tej pielinki, którą możecie obejrzeć sobie w lusterku, jak ładnie przyklejacie język. Właśnie tej przykleiłam, a teraz bez przyklejenia szeroki język u góry. Widzicie, zupełnie inaczej się układa. Sprawdźcie teraz w lusterkach. Możecie na chwilę zatrzymać filmik i zobaczyć, czy Wam też tak pięknie wychodzi. Dobra, to teraz rybeńka robimy. Duże kółko i małe kółko. Ząbki zamknięte, ale nie ściśnięte. Chodzi o to, żeby brodą nie ruszać.
Super! Teraz jeszcze zrobimy tak. Od kącika do kącika machamy nie po dolnej ani nie po górnej wardze. Kto potrafi, to tak szybko na koniec. Najważniejsze, żeby robić to dokładnie. Ja niektóre ćwiczenia robię szybciej, ale wy pamiętajcie, zawsze musi być jak najdokładniej, tak najpiękniej, jak potraficie. Wasze języczki jeszcze czasami ćwiczą niektóre rzeczy i nie wszystko im jeszcze wychodzi, ale zawsze próbujemy, prawda? Pewnie, że tak. Zaciskamy wargi. Jakbyśmy nie chcieli zjeść jakiejś zupy niedobrej. I naciskamy ząbkami. Dobra. A teraz robimy dzióbek do przodu i próbujemy posłać całusa do ściany. Śmiesznie, prawda? Uśmiechamy się teraz szeroko, szeroko, szeroko i trzymamy 10 sekund. Jeszcze, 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 jeszcze. Paluszki mi się pomyliły. Dobra, udało nam się wszystkim. Mi już na koniec uciekł też uśmiech. Zmęczyły się poliki? Pomasujmy troszeczkę. Poklepmy tak paluszkami. Tutaj też pod noskiem. I na brodzie. Dobra. Teraz parskamy. I robimy szeroki język. I teraz pawi ogon albo miseczka z języka, jak ktoś potrafi. Wy już pamiętacie, jak to się robi, więc nie tłumaczę po raz kolejny. Na krawędzi i rozszerzacie boczki tylko. Pięknie, ziewamy jeszcze szeroko. Języczek próbujcie trzymać przy dolnych ząbkach, żeby nam się cały pięknie położył na dole.
I rozszerzy nam się wtedy też gardełko. I teraz zrobimy sobie jeszcze ćwiczenia oddechu. Pamiętacie pompony? Akurat mam takie zielone, zielone dzisiaj wiosenne. Najpierw wezmę ten mniejszy. I pamiętacie, wdech noskiem, wydech buzią, żeby daleko, daleko poleciał. A teraz taki duży, duży mam. Trzeba będzie mocniej dmuchnąć. Dobra. Pięknie Wam to wyszło. To teraz z gardełkiem ustawiamy języczek jak do szumienia. Najpierw sobie zaszumimy. Zaszumimy sobie jak drzewa. Będzie sz i rączkami też szumimy. Szumimy gałęziami i listkami. Sz, mocny wiatr wieje. Sz. Teraz będą leciały osy. Bzz, bzz. Języczek na dole. Bzz. Przelatuje bąk. Ż. Skrzydełkami macha. Ż. Z gardełkiem. Koniecznie, koniecznie z gardełkiem. Ż. Sprawdźcie, czy chodził motorek w waszym gardełku. I jeszcze raz. Wdech noskiem. I jeszcze cyka świerszcz na łące. Cyk, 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 cyk. Języczek skakał teraz z górnych ząbków na dolne. Tak tylko z podmuchem powietrza. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Pięknie Wam to wyszło. To teraz rozgrzejemy się na sylabkach i będzie wierszyk o żabie w żabocie. No to z gardełkiem, język do góry pod wałeczek. Ża. Ża. Że. Że. Ży. Ży. Żu. Żu. Żo. Żo. Ży. Ży. To było bardzo trudne, to ostatnie. A ża.
Orzo, urzu, erze, orzo. Dobra, pięknie powtórzyliście. I mamy czas na nasz wierszyk. Wiecie, co to żabot? To jest część ubrania. Czasami, teraz częściej panie, a dawniej też panowie, mieli takie ozdoby, pofalowany materiał. Zamiast teraz panowie noszą krawaty, a dawniej mieli żaboty przy koszulach. Tutaj, gdzie krawat noszony, albo muszka. No to pięknie powtarzamy razem. Żaba w żabocie to rzadka sprawa. Teraz wy. Żaba w żabocie to rzadka sprawa. Kto zje tę żabę? Kto zje tę żabę? Żabot to wada? Żabot to wada. Bociek zrobił żabie oczy. Bociek zrobił żabie oczy. Żarty? Nic mnie dzisiaj nie zaskoczy. Żarty. Nic mnie dzisiaj nie zaskoczy. Na udka chętnym, na żabot wcale. Na udka chętnym, na żabot wcale. Nie bój żaby, żabo, masz talent. Nie bój żaby, żabo, masz talent. Czeka cię sława. Czeka cię sława. Żabo w żabocie. Żabo w żabocie. Zarabiać będziesz pieniędzy krocie. Zarabiać będziesz pieniędzy krocie. Żaba westchnęła i żabot zdjęła. Żaba westchnęła i żabot zdjęła. Wzdychamy. Bo żabie lepiej żyć w stawie, niż pławić się w sławie. Bo żabie lepiej żyć w stawie, niż pławić się w sławie. Tutaj mieliśmy też trochę trudne słowa. Co to był talent? Spróbujecie wyjaśnić? A i tutaj było też trudne połączenie, jak Bociek mówił, na udka chętnym. Musicie pilnować tego m na końcu, bo tutaj Bociek mówił, że po prostu miał smak. Ale nie, że już zjadł, tylko że dopiero chciałby zjeść. Dlatego to mm było na końcu i było bardzo ważne. Tak? <laughs> Pewnie. Dobra, a to jeszcze Powiedzcie mi, co to jest? Zagadki będą 3 na końcu. Można piec je w piekarniku, słodko pachną nam w cukierni. Są wśród nich rolada, strucla, keks, szarlotka oraz piernik. Co to może być? Jakie będzie rozwiązanie tej zagadki? Wiecie już? Oczywiście to są ciasta. A teraz będzie proste. Żółciutkiej skórki tego owocu, gdy go obierasz, nie spuszczaj z oczu. Ta skórka groźna jest niesłychanie. Łatwo się można poślizgnąć na niej. Żółciutkiej skórki tego owocu, gdy go obierasz, nie spuszczaj z oczu. Ta skórka groźna jest niesłychanie, łatwo się można poślizgnąć na niej. Już wiecie, co to za owoc? Oczywiście to jest banan. I ostatnia zagadka. Też będzie coś żółtego. Ten ptak ma błony między palcami i kiedy chodzi, bardzo się kiwa. A mówiąc szczerze, tak między nami, wygląda znacznie lepiej, gdy pływa. Co to? Jest żółte wtedy, kiedy jest malutkie. Oczywiście to jest kaczka. Pięknie. Dziękuję Wam bardzo za to, że super ćwiczyliście ze mną. No i poślijcie mi piękne buziaki na koniec. Pa, pa. Do następnego razu.